Siemano YouTube, z tej strony Paweł.
I Bruno.
Oglądacie Rozmiar ma znaczenie i jak widzicie, jesteśmy dzisiaj w profesjonalnym oktagonie, gdzie będziemy się sprawdzać w mieszanych sztukach walki. Jest z nami mentor i bohater dzisiejszego odcinka, Kamil Gniadek.
Jest z nami gość.
Kamil Gniadek, polski zawodnik M M A wagi półśredniej oraz brazylijskiego jiu-jitsu. W przeszłości zawodnik konfrontacji sztuk walki oraz A C B. Aktualnie związany z organizacją Fight Exclusive Night. Medalista wielu turniejów i zawodów w Polsce i na świecie. dwadzieścia trzy walki na koncie, ponad połowa wygranych. Siemanko Kamil.
Siemanko, siemanko, witam was.
Siemano.
Kamil, no jesteśmy w twoim królestwie. Powiedz proszę, co będziemy dzisiaj robić? Czego się będziemy uczyć, z czym się będziemy zmagać?
So, dzisiaj się nauczymy paru obaleń, zobaczymy, jak sobie z tym poradzicie i
Ale to powiedz, czy będziemy próbowali, nie wiem, obalić ciebie?
prób-, będziecie próbowali obalić mnie.
O,
Krótka rozgrzeweczka, w miejscu zaczniemy, się rozruszamy chwilę, e, przejdziemy do techniki i do waleczek, to co najbardziej lubimy.
kurczę. Dobra, bądźcie z nami.
M M A to jest bo-, sport bardzo kontaktowy, bardzo urazowy, więc tak naprawdę trzeba, tu nie ma złotej reguły, że trzeba uważać na bark, trzeba uważać na kark, tak naprawdę trzeba uważać na wszystko. Słuchajcie, razy dziesięć, dziesięć razy, raz podskok do klatki piersiowej mocno i teraz obrona przed obaleniem, czyli sprawl, biodra do maty, hop. Czyli jest raz, tak? Czyli hop. Słuchajcie, zaczniemy bardziej, bardziej, e, tak jakbyśmy zaczynali walkę, czyli rączki wysoko, hop i słuchajcie. Jak tu widzimy, Paweł jest w pozycji bokserskiej, będziemy wchodzić w nóżki na wysoko, czyli jestem w pozycji rączki wysoko, teraz zbliżam się do niego, hop, dochodzę, łapię, dostawiam nogę, wyciągam, hop, obalam, jestem w pozycji bocznej, hop. Pozycja boczna, kolano do ucha, łokieć do ucha, tyłek nisko, hop, trzymam, bądź rączka pod głową, łapię klamerkę. Dobra chłopaki, myślę, że przejdziemy do obrony przed tym obaleniem. Słuchajcie, to jest tak naprawdę tutaj prosta sprawa. Będziemy to, co robiliśmy na rozgrzewkę, będziemy wyrzucać nogi do tyłu, więc, e, to jest, e, nie ma żadnej tutaj filozofii, po prostu trzeba w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie wyrzucić nogi do tyłu.
Słuchajcie, profesjonalny sprzęt jest, nastroje dopisują, co teraz?
Słuchajcie, dzisiaj będzie próba tego, czego się nauczyliście. Zrobimy trzy rundki po trzydzieści sekund. E, raz Paweł, raz Bruno. Będziecie mnie starali się obalić. Ja będę bronił waszych obaleń. No.
Okej, czyli każdy z nas ma dziewięćdziesiąt sekund podzielone na trzy, żeby, żeby obalić zawodowego zawodnika mieszanych sztuk walki.
Doku-, dokładnie, żeby sprowadzić, sprowadzić.
Okej. <laughs>
Na pewno nie będzie łatwo. <laughs> Tyle mogę powiedzieć.
Damy chwilkę luzu. No i co? Kurczę, no powiem wam, trzydzieści sekund się wydaje nic, ale można się zasapać. Całe ciało zaangażowane. To słuchajcie, jesteśmy już po e, naszej tutaj próbie technicznej. Kamil, jak oceniasz fachowym okiem?
Słuchajcie, Paweł oceniam to tak, może zacznę od Bruna. Bruno no jest wiadomo, nam waży około stówki, trochę jest mniej mobilny, taki fajnie ruszał, fa fajnie leciał do przodu, ale tak naprawdę nic z tego nie wynikało, tutaj zero.
Też pamiętajmy, że to była zadaniówka.
Tak, to było trzydzieści sekund, miał ostro we mnie iść, no ani razu, ani razu nawet nie było takiej mocniejszej próby ze strony Bruna, niestety, ale z kolei Paweł jest troszkę jest o wiele lżejszy, waży około osiemdziesiąt kilo i nawet tam była próba złapania mnie za jedną nogę, obalenia, fajnie się ruszał, e, atakował, musiałem, musiałem mocniej się troszkę pobronić, więc naprawdę dla Pawła tutaj duży plus.
Dobra, no to Kamil, wiemy, co było źle, co było dobrze.
siedem dni przygotowań przed nami.
siedem dni przygotowań. Powiedz nam, czy jakby za tydzień znowu będziemy próbowali obalić cię znowu w tej formule? Jak to będzie wyglądało?
Czy jak będzie wyglądać zadanie?
Słuchaj, za tydzień tak naprawdę mierzycie się już między sobą. Na, na pewno musicie utrwalić to wszystko, czego dzisiaj się nauczyliśmy. Zawsze jestem do dyspozycji, możemy się dzwonić, mogę wam coś jeszcze podpowiedzieć.
Jasne.
Za tydzień się sprawdzicie między sobą, dokładnie, między sobą.
Ze sobą już, okej.
No i tyle.
Dobra, czyli słuchajcie, siedem dni przygotowań. Challenge M M A z naciskiem na zapasy. Dla mnie, mówię, hit, mega się tym jaram. Kamil, bardzo Ci dziękujemy. Ekstra za całą wiedzę.
Dzięki bardzo.
Dzięki, Bruno.
Dzięki.
No i za tydzień się widzimy.
Widzimy.
Jestem świeżo po ogarnięciu po pierwszej próbie i myślę, że już dzisiaj od razu pojadę wieczorem potrenować. Złożyło się tak, że no nie ma opcji, żebym się wyrwał dzisiaj na trening. Nie ma, nie ma opcji po prostu.
Dzisiaj ambitnie, ledwo wstałem, co widać po moich oczach, lecę na trening. Postaram się porozciągać, w miarę siłowo przygotować się do tego wszystkiego.
Okej, więc tak, w krótkich żołnierskich słowach, dlaczego taki trening? Pierwszy ruch podciąganie na w miarę okrągłych plecach. Bardzo nie akcentowałem pracy łopatkami po to, żeby bardziej skupić się na ramionach, żeby troszeczkę biceps popracował. Wyciskanie w leżeniu, no klasyczna sprawa przy przepychaniu się z kimś.
Do takiej normalnej wody dodaję sobie po prostu dziesięć gram kreatyny. Tutaj jest akurat kreatyna z Olimpu, smak ananasowy i powiem wam, wjeżdża jak zło.
Myślałem, że dojadę akurat, ale po prostu nie ma opcji, żebym zdążył, więc po prostu teraz szukam na Cito innego klubu sztuk walk.
Słuchajcie, dzisiaj już trzeci dzień.
Dzień dobry, dzień dobry, kolejnego dnia. Całe dwa dni najbliższe spędzę w klubie, będę uczył chłopaków z Wrocławia.
Dzisiaj mam w planach trochę na gumach porobić, dogrzać się, przypomnieć sobie tą rozgrzewkę, którą pokazywał nam nasz mentor.
Jestem mega styrany po całym dniu. Wracam do domu, w zasadzie idę spać i jutro druga tura.
Dzień dobry, dzień dobry. Przywitam się w ten kolejny dzień. Znowu do późnego popołudnia. Jedna krótka przerwa lunchowa, więc nie bardzo będzie co ograć.
Słuchajcie, po dobrym treningu jest nagroda. U mnie to jest białeczko, trzydzieści pięć gram, jak widzieliście, mega poręczne opakowanie, możecie zabrać na siłownię, do pracy, gdziekolwiek chcecie. Ja rozrabiałem akurat z wodą. Jeśli próbowaliście z mlekiem, dajcie znać w komentarzach. Jestem ciekawy, jak wam smakuje akurat ta odżywka.
Jest ze mną.
Kamil Gniadek, siemano.
Tak jest, Kamil Gniadek, mentor z naszego odcinka M M A Zapasy. No dzisiaj co, pewnie dasz mi nieźle w kość, się domyślam.
No słuchaj, porobimy technikę, małe przypomnienie, rozgrzeweczka i zrobimy jakieś walki na koniec.
Dzisiaj w planach ostatni trening, trochę zabawy na kółkach.
Jesteśmy już po sparingach. Kamil, mistrzu, no jak oceniasz formę?
Bruno musi się, musi się obawiać, nie ma co.
Słuchajcie, za mną kolejny dobry trening. Jeszcze tylko jutro, pamiętajmy, jeszcze tylko jutro i pojutrze starcie ostateczne.
Parę godzin po treningu z Kamilem zacząłem odczuwać jakąś dziwną sztywność w nadgarstku.
Klatka zweryfikuje, tanio skóry nie sprzedam, będzie dobrze.
Dzień dobry, informuję, że wagę na walkę zrobiłem. Poprawiła mi się łapa. Nie, nie jest taka sztywna jak wczoraj, już tak nie boli. Wydaje mi się, że była po prostu bardzo mocno po prostu przesiłowana, przeorana. Mam te ostatnio intensywny czas. Robiłem właśnie szejka na jutro, który będzie moim no, pierwszym posiłkiem. Nazwijmy sobie umownie to śniadaniem. Wcześniej rano zaczynamy nasz challenge zapaśniczy. Dochodzi dwudziesta druga, więc najważniejsze to będzie dla mnie po prostu się wyspać. Siemanko, witamy Was siódmego dnia naszych zmagań M M A Zapasy. Jesteśmy znowu w oktagonie. Paweł, Bruno i nasz mentor Kamil.
Siemanko. Słuchajcie, e, powiedzcie mi, jak wyglądał wasz tydzień, co sobie utrwaliliście, powtórzyliście. E, Bruno?
No u mnie głównie siłowo, musiałem sobie przypominać też e, zasady, które mówiłeś i wskazówki os- na ostatnim naszym spotkaniu. Ale ja głównie dzisiaj stawiam, stawiam na siłę. Wiem, że Paweł miał okazję do ciebie wpaść.
Czyli ta prawdziwa technika siły się nie boi, jak to się mówi, Paweł?
Tak jest, no ja jestem ze swoich przygotowań naprawdę zadowolony. Udało mi się, jak wspomniał Bruno, raz do Ciebie dotrzeć. Żałuję, że tylko raz, miałem w planach dwa, ale życie. Yy, omówiliśmy sobie techniki, poćwiczyliśmy. Oprócz tego było sporo treningu siłowego i motorycznego, bo jak widzicie, przeciwnik waga ciężka, więc muszę stawiać na eksplozywność, na moc i przede wszystkim na szybkość. No i wierzę, że dzisiaj challenge finałowy będzie tylko dla mnie.
Czyli Paweł, dynamika, szybkość, eksplozywność, Bruno, siła, masa. Przejdziemy sobie do klasycznej rozgrzewki, każdy, rozgrzejemy każdą partię ciała, później przejdziemy do walki, trzy rundy po minucie bądź do dwóch obaleń. Może co? Chodźcie się zważyć. Co wy na to?
Sprawdzimy kategorię. Dobrze.
Który pierwszy na wagę?
To nie wiem, mogę atakować.
Dobra, Paweł wjeżdża, uwaga. siedemdziesiąt dziewięć i sto osiemdziesiąt gram. Bruno sto dwa dwieście.
Mocne pobudzenie przed treningiem, przed docelowym challenge'em, który będzie mój.
Wasze zdrowie.
Mamy rozgrzewkę za sobą, przechodzimy do finału. Będą trzy rundy po minucie, bądź do dwóch obaleń pomiędzy Brunem a Pawłem. Ja jestem ciekawy tego starcia, będę sędzią. Zaczynamy.
Niech wygra lepszy.
Fight.
Słuchajcie, remis, już omawiam dlaczego. Pierwsza runda. Atak Pawła za jedną nogę. Dobrze wybronił Bruno, używał trochę swojego brazylijskiego jiu-jitsu, ale Paweł nie znalazł się na plecach, więc atak był Pawła, dobra obrona. Dla mnie runda pierwsza remisowa, druga runda. Mocny atak Bruna, wywrócił Pawła, moc, mocne ataki z pleców, złapał plecy, użył trochę brazylijskiego jiu-jitsu. Bardzo fajnie to wyglądało, miał cały czas tak naprawdę Pawła za plecami. Druga runda dla Bruna. Trzecia runda. Ładnie Paweł poszedł do jednej nogi, trochę kotłowane również w parterze, ale koniec końców Bruno znalazł się na plecach i już tam spędził ostatnie, ostatnie sekundy e, rundy, więc runda dla Pawła, dlatego z mojej strony remis.
Dzięki Bruno, super robota. Słuchajcie, co możemy powiedzieć? Jeżeli chcecie oglądać więcej takich sztosów, piszcie w komentarzach, jakie challenge chcecie zobaczyć.
Subskrybujcie, rozmiar ma znaczenie.
Widzimy się kolejnym razem.